Wreszcie nastał ten dzień, na który czekają wszyscy europejscy fani piłki. Kłania się Państwu Dariusz Szpakowski, jest ze mną Jacek Laskowski. Zapraszamy na wielki finał UEFA Champions League. Fantastyczny. Świetnie przedarł się przez obronę. Gol jeden zero w finale UEFA Champions League.
Teraz powinno im się grać łatwiej. Zrobili krok w stronę pucharu i wystarczy, że unikną błędów. Z drugiej strony rywale nie mają wyboru. Będą musieli się odsłonić. I teraz dobrze widzimy w tej powtórce, jak minął rywala, by wykończyć tę akcję. Nie bał się wziąć odpowiedzialności na swoje barki. Dla takich zagrań kibice przychodzą na stadiony.
Popatrzmy na rezultat jeden do zera. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Blisko już do bramki. O, ważna interwencja, to pachniało groźną sytuacją, ale piłka przejęta. Courtois. Martin Pospisil. A, udało mu się odebrać piłkę. No, tym razem nie wyszło. Luka Modric. Gareth Bale. Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika. Bale. Ładna seria podań królewskich. No i piłka wędruje do rywali. Ciekawe, jak to rozwiąże. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się.
No i przywilej korzyści dla Realu. Oni atakują. Zobaczymy, co z tym zrobią. Benzema. Casemiro. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Modric. Karim Benzema. Mija ich niczym ty. Brawo, ale jest szansa! Uuu, złe, bardzo złe wykończenie.
Uderzył mocno, żeby bramkarz nie zdążył zareagować, ale zdecydowanie przedobrzył. Zresztą proszę na niego spojrzeć. Sam doskonale wie, że powinien był to lepiej rozwiązać.
I piłkę przejmują rywale. Arbiter podyktował rzut wolny. Jagiellonia rozpoczyna grę od wrzutu z autu. Taras Romanczuk. Najważniejszy mecz w klubowej piłce w Europie. Dwa zespoły wyselekcjonowane. Spo... Dobrze, przebił się. Świetna okazja, ale Courtois popisuje się znakomitą interwencją. Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. Out dla Realu Madryt. Sergio Ramos. Marcelo. Benzema. Modric. Luka Modric. Gareth Bale.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Karim Benzema. Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję.
Jaga nie ma dziś wiele z gry, piłkę mają głównie rywale. Ale jak widać nie przekłada się to na wynik, bo nadal utrzymują korzystny wynik, choć to rywale mają więcej z gry.
Dobrze, ucieka obrońcom. Courtois na posterunku, piłka dalej w grze. Ivan Runje.
Ależ to była groźna sytuacja. Gdyby nie ta wspaniała obrona, byłoby już po meczu, a w każdym razie sytuacja byłaby o wiele trudniejsza.
O tym strzale raczej będzie wolał zapomnieć. Główkował, ale spudłował.
Tak, źle podszedł pod piłkę, uderzył głową bardzo niecelnie, zupełnie zmarnował okazję.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Varane. Marcelo. Real Madryt oddaje piłkę. Koniec pierwszej połowy finału UEFA Champions League. Prowadzą i gwizdek sędziego. Rozpoczynamy drugą połowę finału UEFA Champions League. Akcja skrzydłem. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Gareth Bale. Zobaczmy, co zrobi. Minął obrońców, biegnie na bramkę. Martin Pospisil. Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala. Piłka oddana za bezcen. Próbował, ale nie udało się. Pospisil! Świetnie interweniuje.
Z rogu w pole karne. No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Mimo że kontrolują sytuację przez większość meczu i oddali więcej strzałów na bramkę, mało kto oczekiwał gola.
Sądzę, że rywale po prostu ich zlekceważyli, mimo że cała drużyna grała w tym meczu bardzo solidnie.
No, dwa do zera to już bezpieczny wynik. Przed nami końcowe trzydzieści minut. No, zaczynają tam go naciskać. Przerwał to obrońca, a będzie wznowienie gry wrzutem z autu. Juan Camara. Ależ przeczytał to jak profesor. Ach, szkoda, strata. Strata w środkowej strefie boiska. Martin Pospisil. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Jest! Tak jest gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili.
Znalazł się tam, gdzie być powinien i bezlitośnie umieścił piłkę w siatce. Myślę, że bramkarz pluje sobie w brodę, że nie obronił tej piłki. Przecież prawie już ją miał. Trenerowi już chyba brakuje słów na dzisiejszą grę zespołu. Szykuje się niezła bura w szatni.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Luka Modric dał sobie zabrać piłkę. Ładnie się znalazł na skrzydle. Ładnie pomyślane. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ech, niecelnie, nie tym razem.
Casemiro. Kroos. Toni Kroos. Martin Pospisil. No i strata piłki. Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Piłka trafia do przeciwników. Może teraz ruszyć skrzydłem. Carvajal. Real traci teraz piłkę. Cały czas biegnie z piłką. Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Wybili, szkoda, że niedokładnie i znowu rywale atakują. Modric. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Karim Benzema. Królewscy ruszyli do przodu skrzydłem, sporo przestrzeni zostawili im rywale. Juan Camara.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Będzie chyba podawał. Wybiega na pozycję. Napastnikowi udało się tam przedrzeć przez obronę, oddać strzał, ale Courtois pięknie interweniuje.
Tak, belgijski bramkarz nie traci zimnej krwi w takich sytuacjach.
Centruje z rogu w pole karne. Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie, gdy...